Zaczynamy kolejny dzień. 6 rano. Jedziemy na wylotówkę. Patrzcie, tutaj się produkuje ropę naftową w tej fabryce.
Should be, it's dangerous.
Zatrzymało się auto przy autostradzie. Biegniemy. Mamy stopa na Kuwejt.
غالية طيب، ما يبغى لي 200,000.
الزبدة أغطية المناهيل اللي ما بعد جات للحين.
Party. Właśnie dojeżdżamy do ostatniej stacji przed granicą. Jesteśmy jakieś 5-10 km od granicy. Tutaj z tym panem przejechaliśmy 180 km. Bardzo długi stop. Ostatnie chwile w Arabii Saudyjskiej. Godzina 9 rano. Jesteśmy 10 km od Kuwejtu. Ostatni przystanek. Za chwilę będziemy łapać auto, które nas przewiezie przez granicę, co jest najtrudniejszą częścią autostopa. No nie dziwię się, bo ludzie się boją. Boją się tego, że na przykład przewozicie coś nielegalnego w plecaku i oni mogą przez to mieć problemy, co nie? Boją się, czy macie dokumenty, czy macie wizę, czy nie jesteście jakimiś uchodźcami, co nie? No, dużo jest takich spraw, których ludzie się boją, dlatego bardzo ciężko jest złapać stopa przez granicę w takich miejscach. Właśnie jechaliśmy stopem z policjantem i nam dał 50 riali. <laughs> Idziemy jeść teraz.
No, idziemy jeść.
Zawsze mówimy, że my no money, bo chcemy wytłumaczyć, że jeździmy stopem, no a później nam dają pieniądze. To postawiliśmy 50, dwa napoje, pizzę sobie zamówiliśmy taką, jeszcze jakąś tortillę z chickenem i pewnie jeszcze z dwie kawki. Jesteśmy już w Kuwejcie, a tutaj nasz kierowca, który nas przewiózł przez granicę, dowiózł nas jeszcze do stolicy, zaprosił nas na jedzenie w galerii tutaj <laughs> w Kuwejcie. Jedliśmy Burger Kinga, tutaj z naszym kierowcą, a teraz sobie chodzimy po galerii. Jest jakiś sklep National Geographic. Nie wiem, co tu robimy, po prostu tak zwiedzamy <laughs> galerię. Za 50 dolców dostałem tylko 15 dinarów. No nie wierzę w to. Czuję się okradziony. <laughs> Tak jakby coś ukradli. To watch out, always.
I love هو I love street.
80. Yeah?
Dzisiaj cały dzień normalnie nas karmią. Rano nam koleś dał 50 riali, to sobie zjedliśmy pizzę, tortillę, kawkę, kolę, wszystko. Teraz pan nam postawił obiad. Zajebiste kawki, jesteśmy tak pełni, że normalnie ruszyć się nie możemy. Tylko myślę o tym, żeby pójść spać. <laughs> Kuwait Towers. O. Difficult. Nice. Ah, cannot make video. Właśnie dotarliśmy pod Kuwait Towers, czyli najbardziej rozpoznawalne miejsce w całym Kuwejcie. Bliźniacze wieże, prawie bliźniacze, <laughs> które są przepiękne. Idziemy właśnie zobaczyć je od strony kornisza, od morza. Tutaj w ogóle jestem tak blisko, że ciężko to ująć. Trzeba się trochę oddalić. Pierwsze wrażenia w Kuwejcie to tak szczerze, no szału nie ma. Zwłaszcza, że wracamy z Dohy, gdzie ten szał był. I to nawet całkiem sporo tego szału. No a tutaj tak, no parę wieżowców jest. Te dwie wieże. A jest jeden wielki meczet, którego jeszcze nie widzieliśmy. No ale poza tym to tylko market i nic więcej tutaj nie ma do roboty. Wiele ludzi nam w ogóle doradzało, żeby ominąć Kuwejt, ale ja nie chciałem go omijać z tego powodu, że chcę odwiedzić wszystkie kraje świata, a że jestem w okolicy, no to tak głupio byłoby nie podjechać i nie odwiedzić. No i dlatego tutaj jestem. No ale szczerze mówiąc, tutaj nie ma za bardzo... Nie ma to państwo dużo do zaoferowania dla turystów, szczerze mówiąc. No to wieżę najlepszy widok w całym państwie. A poza tym to za bardzo nic ciekawego nie ma, chyba że ktoś chce tutaj przyjechać, żeby dostać kuwejckie dinary, <laughs> które są najsilniejszą walutą na świecie. No i ja zawsze sobie kolekcjonuję pieniądze ze wszystkich krajów świata i również monety. No i tutaj piękny widoczek nad morzem, na budynki. No dużo tutaj jest budynków. Nie robi to takiego szału jak Doha na pewno, no ale mimo wszystko jest ładnie. A jak tutaj przechodzimy sobie obok tej plaży, to tak sobie myślimy, może gdzieś tutaj będziemy spać? Tak za murkiem by się schował, to może nikt nie zauważy. No wygodnie by było na piasku. Zwłaszcza, że mam zepsuty materac, co nie, więc na twardym cały czas śpię. No a na piasku byłoby dosyć miękko i wygodnie. No zobaczymy, bo prawdopodobnie tutaj policja nas wywali albo jakiś security. A więc nie wiadomo.
Jesteśmy nad morzem. Tam, z tamtej strony jest Irak. Jakieś 100 kilometrów stąd. So we're starting our Kuwait City trip in this amazing cabrio with our friend. Hello, <laughs> let's have a tour.
And we are gonna listen to Barbie Girl.
Welcome to Kuwait.
Barbie girl in the car in cabrio. Let's start the tour. All right, so, oh, excellent. I was about to ask to sit in the front.
Yeah, well, you're taller than me, so be my guest.
<laughs> Thank you, my friend.
<laughs>
Let's see. That would be amazing.
Nice. I'm enjoying this.
Local tour guide. <laughs> We just go into the mosque right now. <laughs> Let's see. Thank you for taking us here. Ah, come on, bro.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah, even from this side it already looks impressive.
Okay.
Europe doesn't have these.
Yeah, true, true. I think like if you left it in Europe, not only the laptop would be gone, but also the table the laptop was on.
Hello. <laughs>
<laughs> Because they need everything. <laughs>
CCTV. Oh, coffee here. Broken.
I mean, yesterday it was working.
Okay.
I will show you something unique too. Come here with your camera.
Yes?
Come and see here.
You don't mind being on video? <laughs> What's this area?
See the gap in the tower.
Yeah, oh yeah.
Ah, oh wow, yeah, I zoom it in. Wait, why is there a gap? What's that?
Design.
Ah, this is design.
<laughs>
Yes.
Okay.
Yeah.
How is this stable? Is there some wall on the left?
There is a wall.
The crane is kind of blocking the view. Ah, okay. So here there is a wall.
Ah.
I was wondering how does it stand <laughs> and no fall. <laughs>
This is.
Wow. Oh, wow. Okay, breathtaking.
We have seen one mosque in Bahrain, but yeah, <laughs> this is the thing.
Yo. This is insane.
<laughs> Wow.
Oh my. Oh.
I always let people be amazed by it. Then I start to say some facts.
Wow. Wow. It's amazing actually. I like it.
Here in this section is the small hall.
Okay.
So this one is open every day.
Yeah.
That one.
Okay.
It's very small, and for the prayers, it can fit around 200 people or less.
Okay.
It's not that big. Why they open that only? Because actually in this area there is 5 mosques.
Okay.
Yes.
Właśnie jesteśmy tutaj na wycieczce w meczecie w Kuwejcie i te wszystkie napisy, które tutaj widzicie, jest ich 100.
Impressive mosque.
To są wszystkie imiona Allaha po arabsku, które istnieją. Ich Bóg ma 100 różnych imion i wszystkie one tutaj są napisane na tej kopule. Nie wiedziałem, że ich Bóg ma aż tyle imion. Właśnie teraz nam przewodnik to powiedział. Mahrab.
Mahrab.
What's that?
Come here and start to speak.
Hello, how are you doing?
No, enter.
Ah, enter. Hello, how are you doing? Everything alright?
A little bit loud.
Ah, yeah, it makes the place louder, right?
Yeah, but you have to... Okay.
It's louder, yeah?
But everybody can hear you.
Ah, okay, it's kinda... The sound is like reflecting.
Reflect. Yes.
Yeah, I get it.
And you will hear all the echo because of the dome.
Oh, dome. It's designed as amphitheater in Greece. Exactly the same thing.
So the muazzin, the person who called for the prayer.
Yeah.
Okay.
So he can do it 2 times. The one time he come here and call for the prayer for the people who are already inside the mosque.
Okay.
So they will hear him even if they are in the end.
Okay.
Okay.
But it is the Quran itself.
Yeah.
But Uthman, who wrote it.
Okay.
And there is a 10 copy of those in the world.
Okay.
One of those here. The second one, the authentic one, you find it in Turkey.
This is like authentic? Okay.
Yeah, this is one of the copies.
Okay, nice. Tutaj jest centrum finansowe i giełda.
Bank of Kuwait.
Jak widać, jest wykres. A w tym budynku dzieją się najważniejsze rzeczy, jeśli chodzi o ekonomię Kuwejtu. A teraz idziemy na market, na tak zwany suk, kupić magnesy i zobaczyć, jak wyglądają tutaj lokalne markety, lokalny rynek w kraju. Właśnie wchodzimy do najstarszego marketu na Bliskim Wschodzie.
A, dobra.
O kurczę, trąbią na nas. Ale to jest najstarszy market na Bliskim Wschodzie. Będzie ciężko tutaj przejść, jest dosyć niebezpiecznie. No, udało się na szczęście przejść. Jesteśmy już tutaj w markecie. Okazało się, że cały ten market jest w posiadaniu firmy kuwejckiej, która Zajmuje się rafinerią ropy naftowej. Cały market tutaj w stolicy należy do jednej firmy. What is this? A local biscuit, yeah?
Right.
Rahycz. Very sweet. For me resembles peanut butter a little bit.
It is containing peanut butter.
Yes. A little bit, yeah? Ah, it's okay. <laughs> Thank you very much. Grandpa and grandma, okay. <laughs> Gifts for entire family. Oh, amazing. And what is in this box also? Ah, some cups. Very nice. And here gifts. For what occasion is it? Okay.
You like aspartame or something to sweeten it or nothing?
Spójrzcie, w Kuwejcie mają swoją własną kolę. Nie chcą sprowadzać z Ameryki Pepsi ani coli, tylko produkują swoją własną bez cukru, zdrowszą w tej samej cenie.
Zero calories. And you don't use like aspartame or anything like that? No. Okay. Okay, perfect.
Właśnie ta firma Kuwait Oil Company jest właścicielem całego tego marketu tutaj. Otrzymaliśmy tutaj prezent od firmy, od Oil Company, butelkę. <laughs> Dziękujemy serdecznie. Przyda się do podróży. <laughs> Super. A tutaj jeszcze ciekawostka. Przewodnik nam powiedział, że rząd kuwejcki jest właścicielem tej piekarni, do której jest taka długa kolejka i sponsoruje tą piekarnię, dlatego jest tam bardzo tanio, smacznie i zdrowo podobno. Właśnie wracamy z wycieczki po markecie. Bardzo ciekawy market, co prawda najstarszy na całym Bliskim Wschodzie, ale wygląda dużo bardziej nowocześnie niż inne markety, które wcześniej widzieliśmy. A teraz jedziemy. Where are we going now?
Saja Island.
Al-Saja Island, ok. Czyli jedziemy na wyspę Al-Saja. Zobaczymy, co nas tam spotka. Damian właśnie spotkał swojego przyjaciela ze studiów. Nie widzieli się od 14 lat.
14 years.
Hello, hello.
14 years no see, right?
Oh my God.
Wait, wait, let me fix this.
That's insane.
Yeah, it needs to be fixed.
14 years.
<laughs>
After 14 years you see each other in Kuwait.
Let him look a little bit better.
<laughs> You see,
Like, it's been 14 years.
14 years, yeah.
<laughs> Yeah, we all do.
you look different, right? You don't even...
Yeah. Losing hair, going gray.
Yeah. I'm glad you still have me on Facebook so we can keep in contact.
<laughs> Yeah, amazing.
Yeah, it's good. Like, I would never actually imagine we will meet again and here in Kuwait.
Yeah. I don't wear this, but today because I have my family dinner,
<laughs> Yeah. It's special.
<laughs>
Okay, okay.
so you have the chance to see me in my tradition Kuwaiti you know?
Traditional Kuwaiti uniform.
Amazing.
<laughs> Oh.
Month. I don't know if he explained. So he's
Niesamowite spotkanie po latach.
Wręcz nie do wiary. Jak to jest nie widzieć kogoś przez 14 lat i spotkać się w takim miejscu podczas wyprawy. No po prostu niesamowite. Właśnie się dowiedziałem, że w Kuwejcie jest piąta największa inwestycja, a bardziej taki fundusz inwestycyjny na świecie. 1 bilion dolarów. <laughs> Piąty największy fundusz inwestycyjny na świecie.
A nie 3?
Co?
A nie 3? 3 biliony.
How many trillion dollar? 1 trillion dollar?
1 trillion.
Yes.
1 trillion is the budget, yeah?
1 trillion dollar in Polish 1 bilion dolarów.
Okay.
Bilion dolarów. Niesamowite. Właśnie przyjechaliśmy do największej galerii handlowej w całym Kuwejcie. Podobno nawet dla osób, które nie lubią galerii handlowych, jest to wspaniała atrakcja turystyczna, więc zobaczymy, czy nam też się spodoba. Sama galeria jest tak duża, że ma dwa hotele i dwa różne kina. Ta galeria jest tak duża, że ma dwa piętra podziemne parkingu i dwa piętra nadziemne, czyli tak naprawdę cztery piętra samego parkingu. No takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. Weszliśmy do galerii i to naprawdę wygląda jak miasto. A to jest wnętrze galerii. Naprawdę wygląda to, jakbyśmy chodzili po ulicach miasta.
And if we stand here and look this way, you cannot see the end.
Yes? No. I cannot see the end.
You cannot. It's so long.
And the other side? Wchodzimy do luksusowej sekcji.
When you go and buy anything,
Gucci, oczywiście.
Easy class.
Looks very posh.
Louis Vuitton.
Wow. It's amazing. Tutaj jest jeden z hoteli w tej galerii.
Yes.
Jest jeszcze drugi. Sama galeria
Long beach.
kosztowała miliard dolarów. Miliard dolarów. A jej właściciel, najbogatszy człowiek w całym Kuwejcie, z samego wynajmu zarabia miesięcznie 100 milionów dolarów amerykańskich. Z samego wynajmu. Wow. No, olbrzymie kwoty.
Yes. Not.
Amazing. W tej galerii jest, zgadnijcie ile Starbucksów. 15. 15 Starbucksów w jednej galerii.
Obviously joking. I'm I like a little bit of a banter.
There is a cinema.
W środku jest kino. Cinema. Techno section.
You want to go here?
Minecraft sword. Let's kill some zombies. <laughs>
Oh, Stitch.
Which one do you buy?
I don't know, like I'm just looking at the Pokemon cards, and usually Pokemon cards are best to buy in Japan.
Pokemon?
Looks like a mirror over there, but it's not.
Because, as you can see here, it's a different design from the one that we saw. Why? Because here is ah yes, from Europe.
Za jednego dinara można zjeść
I see, yeah.
Yeah.
cały taki pojemnik jedzenia. Do tego cola, sos. Very cheap. 1 dinar for so much food. 13 zł. Właśnie podjechaliśmy pod nasz hotel.
Do domu.
Tutaj jest taki park. Jakieś drzewo trzeba będzie znaleźć albo jakieś krzaki. Podobno nie chodzi policja, więc będzie super. <laughs> Our hotel.
<laughs>
<laughs> The park. <laughs> Let's go.
It's Hilton, but smelly.
Wow. It smelly Hilton because we've got toilets here.
Smelly Hilton.
Oh my gosh, I feel spoiled.
Are you sure it's not cold for you guys?
No.
No, this is good.
It's okay.
We're from Poland. No problem. Oh, that's a lot of space. I don't think someone will see us here.
Exactly. It is very big, very large.
Okay. Let's have a look. What tree looks the most comfortable?
I would advise you to continue,
Further away, yeah?
especially if you don't want any people to annoy you.
Yes.
Hello.
<laughs> Hello. Nocleg w parku. Namioty rozłożone.
W takiej okolicy śpimy. No, rano więcej nagram, jak to wygląda. Trzeba iść spać.